arhn.eu.
Jeżeli w młodości marzyliście o postawieniu na półce akwarium z mrowiskiem, żeby poobserwować kopiące tunele mrówki, to Dwarfs jest wirtualnym odpowiednikiem takiej zabawki i tematem dzisiejszego podglądu. W tej pomysłowej strategii czerpiącej z Sim Ants, Dig Duga i Dungeon Keepera wcielamy się w zarządcę krasnoludzkiej kopalni. Grę rozpoczynamy w samym centrum losowo generowanej mapy reprezentującej podziemną kopalnię. Budynek w środku to nasze centrum dowodzenia, które co jakiś czas generuje kolejnych, sterowanych przez komputer kopaczy. My zaś mamy rozsiąść się wygodnie w fotelu i obserwować, jak pracowici górnicy drążą tunele. Naszym głównym zadaniem jest kontrolowanie poczynań naszych podopiecznych i naprawianie wyrządzanych przez nich szkód. Podziemia są bowiem wypełnione nie tylko drogocenną rudą i złotem, ale również szeregiem nieprzyjemnych niespodzianek. Zdarzyć się może, że krasnoludy przypadkowo wkopią się w dno podziemnego jeziora, powodując gigantyczną powódź naszych korytarzy, która niepowstrzymana przedwcześnie zakończy nasz żywot górnika. Musimy więc zatamować przeciek, zabezpieczyć jezioro ze wszystkich stron, by upewnić się, że nie wkopiemy się w nie drugi raz, a potem poświęcić szlachetne krasnale życie, by zdetonować dynamit u źródła wycieku, by mieć pewność, że krasnoludzka noga już więcej tam nie postanie. Groźniejszą formą zagrożenia są rzeki lawy, które dodatkowo ograniczają nas czasowo, przeżerając się przez stawiane bariery. Z magmą nie ma żartów, jej powstrzymanie jest zawsze zadaniem priorytetowym. Jeśli nie zdetonujemy na czas podłożonego dynamitu, ta będzie powoli, ale niepowstrzymanie zbliżać się do naszej bazy, wchłaniając wszystko na swojej drodze. Fakt, że nie możemy bezpośrednio kontrolować naszych krasnoludów, jest to oczywiście problemem największym. Jak zdetonować podłożony dynamit, jeśli nie możemy po prostu wydać odpowiedniego rozkazu? Z pomocą przychodzą, wracając do mojej mrowiskowej analogii, feromony. W rzeczywistości można zmuszać mrówki do podążania wyznaczoną ścieżką, pokrywając ją feromonami. Podobnie jest z krasnoludami, które możemy zachęcać do poruszania się w wybranym kierunku z pomocą rysowanych strzałek. Natrafiwszy na narysowaną ścieżkę, krasnal zaczyna nią podążać, bardzo często nieświadomie ku dynamitowej śmierci. Metoda ta ma niestety swoje ograniczenia. Rysowanie instrukcji jest bardzo kosztowne, no i podobnie jak w przypadku mrówczych feromonów, szybko wyparowują i znikają. Trzeci rodzaj niebezpieczeństwa to dzikie bestie kryjące się w czeluściach jaskiń. Gobliny, lisze, pająki, ble. Aby się z nimi rozprawić, potrzebować będziemy krasnoludzkich wojowników trenowanych w strażnicy, którą możemy wybudować na dowolnym wykopanym już obszarze.
Nasze jednostki zdobywają doświadczenie kopiąc, walcząc lub trenując, co jest miłym urozmaiceniem dość prostego modelu rozgrywki. Oczywiście nasi wojownicy też są całkowicie zautomatyzowani i nie możemy nimi kierować. Na szczęście i na to jest sposób. Strażnice są wyposażone w armaty, z których możemy wystrzelić naszych brodaczy w odpowiednie miejsce planszy. Strażnice mogą też opcjonalnie generować kolejnych górników, zwiększając zasięg naszej kopalni. Dwarfs to bardzo wciągająca i pomysłowa strategia z jedną dość znaczącą wadą. Jest niezwykle prymitywna. Opisane przeze mnie akcje to praktycznie wszystko, na co pozwala nam gra. Rozgrywka jest bardzo prosta i sprowadza się do powtarzania w kółko tych samych komend. Zatykamy przecieki, atakujemy gobliny, zatykamy przecieki, atakujemy pająki. Gra aż prosi się o możliwość ulepszenia budynków czy budowania innych konstrukcji. Przygnębia też wszechobecna bezcelowość. Standardowej rozgrywce brakuje warunków zwycięstwa. W zwykłych trybach wybieramy poziom trudności i czas trwania gry, po którym ta po prostu się kończy i podlicza punkty, pozostawiając po sobie spory niedosyt i niezrealizowany potencjał. Sytuację ratuje na szczęście mnogość trybów bonusowych. Jest Tower Defense, nielimitowany sandbox, rush mode, a nawet dziwna minigierka z rzucaniem toporami. Ciekawostką dla fanów let's playów będzie fakt, że głosem krasnoluda prowadzącego nas za rączkę w samouczku jest Simon z popularnej grupy Yogscast. Dwarfs działa najlepiej jako sandboxowy symulator mrowiska. Najprzyjemniej grało mi się bez limitu czasowego, gdy mogłem bez żadnych ograniczeń obserwować swoje pracowite krasnoludy w naturalnym środowisku. Polecam wszystkim graczom, którzy lubią odprężające, niewymagające strategie. Uwaga! Wciąga!